Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, a w tym odcinku ja wam pokażę, co się stanie po tym, jak klasa trzecia ze szkoły podstawowej numer 31 w Chełmży wracają ze wycieczki szkolnej z Czech do Chełmży, co nie, no i właśnie tak ten tedy tak to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, ten tego teraz co nie, a w międzyczasie ja wam pokażę ten nowego ucznia, co nie, no to jak, no to niech tak o teraz będzie, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, a czas na pokazanie wam tego nowego ucznia, co nie, no to dobra, ten tego teraz co nie, no to dobra, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to dobra, ja wam to teraz pokazuję, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to dobra, no to okej teraz. Dobra, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, co nie, no to tyle w tym temacie, co nie, no to dobra, co nie, no to okej, już ja wam to teraz pokazuję ten no. Teraz, co nie, no to okej.
No to dobra tam baten, co nie ty mój batoniku, co ni, no to mi to powiedz, mam nadzieję, że ci no twoi nowi koledzy z klasy ciebie no zaakceptują, co nie. No to jak to będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz dobra, co nie baten, no to jak to będzie, czas chyba ciebie zapisać do nowej szkoły, co nie, no to jak to będzie, to ja ten tego, ja tego nie wiem, co nie, ale dobra, co nie, no to dobra teraz, co nie baten, no to jak to będzie tam batoniku, co nie, no to koniec teraz gadania, co nie baten, no to czas ciebie zaprosić i zapisać do tej no nowej szkoły, co nie, no to jak to będzie, co nie, no mi to powiedzcie, co nie batoniku, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania, a czas na ciebie zapisać do szkoły, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to teraz, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, co nie, no to okej, co nie, no to my to już teraz zróbmy, co nie.
No to dobra, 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 co nie mamusiu, no to jak to będzie, to ja tego nie wiem, co nie, ale mam nadzieję, że ta szkoła będzie lepsza, co nie. No to jak to będzie, to ja tego teraz nie wiem, co nie, ale dobra, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to jak to będzie. To ja tego nie wiem, co nie, ale niech tak to teraz będzie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to koniec teraz gadania, a może pójdę zaraz do tej szkoły, co nie, no to teraz koniec gadania, no to jak jedziemy do Sekretariatu, co nie, no to tyle ten tego w tym no tym temacie, co nie, no to koniec teraz gadania, co nie, a idziemy ten tego teraz do szkoły, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to idę już stąd, co nie, no to tyle w temacie, jedziemy do szkoły, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no. To koniec gadania, a jedziemy do szkoły, co nie.
No to dobra, no i właśnie tak to było, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, że Baten i jego matka poszli wyjechać ze swojego mieszkania do szkoły, by podpisać się w sekretariacie, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego, co trzeba, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no i tak to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, a teraz ja wam pokażę, co robi sekretariat w szkole, co nie, bo właśnie w tym no tym sekretariacie tak to właśnie było, co nie, ale dobra, ja za chwilkę kończę pisanie, a idę wam pokazać to, co trzeba. Co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, ale dobra, teraz ten tego, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to teraz, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, zróbmy my to teraz, co nie, no to koniec gadania, czas wam pokazać sekretariat. Co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, co nie, no to okej.
No to dobra państwo, proszę państwa, wasz syn został przyjęty do szkoły, co nie, od dzisiaj będzie kontynuował naukę od trzeciej klasy podstawowej, co nie, no to więc on dzisiaj idzie do klasy trzeciej C, co nie, no bo inne klasy są trochę zajęte, co nie, ale tata nie jest, co nie, ale dobra teraz, Co nie, no to teraz dobra, co nie, no i właśnie to tak to właśnie było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no. To koniec teraz ten tego no gadania, a czas cenie, no to dobra teraz, co nie, pani syn niedługo przyjdzie do naszej klasy, jak tylko klasa wróci ze wycieczki szkolnej ze Czech, co nie, no to jak to będzie, co nie, no mi to powiedz, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na wyjście, co nie, no to teraz do tej no szkoły, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to koniec teraz gadania, co nie, no to okej, niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, dobra teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to teraz, co nie, no to dobra, ten tego teraz, co nie, no to koniec, to na razie pierwszego odcinka z serii Baten, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, a czas zakończyć ten odcinek, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec teraz gadania, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz koniec teraz gadania, co nie, no to czas zakończyć ten odcinek, co nie, no to papa do następnego odcinka, co nie, no to papa cześć, co nie, no to do następnego, co nie, no to papa cześć do następnego, co nie, no to na razie to tyle w tym no tym temacie, co nie, no to papa cześć do następnego odcinka, co nie, no to papa cześć do następnego, co nie, no to papa cześć do następnego, no to papa, no to elo elo elo.